Hej, kiedy to nagrywam, jest dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego roku i mija kolejny tydzień światowej pandemii COVID dziewiętnaście. Dzisiaj popowiadam Wam o najbardziej mrocznych rytuałach, za pomocą których od, próbowano odegnać zarazę z różnych wsi ulokowanych na terenie Polski lub e, blisko polskich granic. Dzisiejszy odcinek oprę niemal w całości na artykule Jarosława Kolczyńskiego Ofiara z człowieka, wspomnienie trzech wydarzeń z końca dziewiętnastego i początków dwudziestego wieku w podgórskich wsiach w Polsce. Tak, dobrze słyszeliście. Badania etnograficzne wskazują, że jeszcze w dziewiętnastym i dwudziestym wieku na terenie współczesnej Polski składano ofiary z ludzi. Artykuł ukazał się w Etnografii Polskiej w dwutysięcznym roku, natomiast podsumowuje on badania terenowe mm, wspomnianego badacza zarówno z lat osiemdziesiątych, jak i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Tutaj trzeba zaznaczyć, że autor wspomnianego artykułu mówi o badaniach etnograficznych. Oznacza to, że bada w to, co ludzie wierzą, co wspominają i o czym gadają. Z przykrością muszę stwierdzić, że ofiary z ludzi są do dziś składane w wielu różnych miejscach na świecie. I także były składane w czasach dawnych. Możemy wyodrębnić nawet pewne wzorce składania tych ofiar. I niestety relacje opisane przez Jarosława Kolczyńskiego pasują do tych wzorców, co każe nam przypuszczać, że te ofiary naprawdę mogły zostać złożone, prawdopodobnie zostały złożone, szczególnie w sytuacjach, w których znalazła się tamta ludność. No cóż, mieszkańcy podgórskich wsi Czaczów i Barnowiec w dziewiętnastym i dwudziestym wieku przeżyli całą serię różnych ciężkich epidemii, która, no, bądźmy szczerzy, dziesiątkowała ludność i budziła grozę. Ponieważ badania opierają się na relacjach, nie do końca możemy jasno powiedzieć, w czasie której z tych epidemii mm, złożono pierwszą tą ludzką ofiarę. Prawdopodobnie była to jedna z najcięższych epidemii cholery, która przeszła przez ówczesne ziemię w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim. To też nie było tak, że od razu jak pojawiała się zaraza, to stwierdzano, zabijemy człowieka, żeby odegnać zarazę. No nie, absolutnie nie. To była już ostateczność. Wcześniej próbowano różnych innych sposobów. Na lekarstwa nie można było za bardzo liczyć, bo żeby było lekarstwo, to potrzebny jest wcześniej lekarz, który to lekarstwo przypisze, aptekarz, który to lekarstwo przygotuje. No a tutaj mówimy o regionach, w których lekarzy nie było w najbliższej okolicy. Próbowano się ratować ziołami, no a kiedy to nie wystarczało, imano się różnych mm, czynności magicznych. I tak nad drzwiami chałup na przykład wieszano zajęcze łby, łby saren i wilków, po to, żeby zarazę przestraszyć. Na drzwiach domów, obór, chlewów, stodół kreślono krwią jagnięcą znaki krzyża lub koła. No to oczywiście jest dość mocne nawiązanie do biblijnej Księgi Wyjścia i tego, w jaki sposób Żydzi w Egipcie znaczyli domy po to, żeby anioł nie zabił ich najstarszego syna, tak? No, który nie oszczędził synów egipskich wówczas. Ale wracając do polskich wsi. E, można usłyszeć nawet, że czasami malowano krwią całe drzwi. Żeby pomalować krwią całe drzwi, tej krwi naprawdę potrzeba dużo. Litrów. Oznacza to zabicie bardzo dużej ilości tych jagniąt, czyli było to działanie bardzo kosztowne, de facto bardzo kosztowne, tak, ekonomicznie obciążające. Więc jeśli już próbowano takich rzeczy, to oznacza, że sytuacja była no, naprawdę poważna. Innych jeszcze takie rzeczy, które ludzie robili, żeby się ochronić przed zarazą, to na przykład zakrywali się przed świecącym słońcem. Z jakiegoś powodu stwierdzano, że jeśli słońce nie dotknie tej osoby, oznacza to, że też zaraza jej nie dotknie. Robiono też różnego rodzaju rzeczy, powiedzmy sobie wprost, obrzydliwe, tak? Na przykład pito naftę, czyli rzecz, którą no, nie nadaje się do picia. Picie zresztą nafty może człowieka wysłać na tamten świat szybciej niż zaraza, jeśli jest ta nafta w odpowiedniej ilości. Jedzono tu, cytuję autora, sarnie bobki i robiono też to, co robiono w średniowieczu, żeby odegnać zarazę. Takich relacji na temat tego rytuału było, było mnóstwo i też dotyczą najwidoczniej wymienionych przeze mnie mm, obszarów geograficznych. A więc zawijano w szmatę ludzkie odchody i noszono je na piersi jako amulet. W ten sposób ten nieprzyjemny odór mógł także w świadomości ludzi, którzy to wierzyli, odstraszyć zarazę. Chwytano się też rytuałów zbiorowych, które gdy nadchodziła zaraza, to twierdzono, że one mogą w jakiś sposób pomóc. I tutaj jedną z takich, takich rytuałów zbiorowych było otaczanie wsi nicią z ręcznika, które kobiety utkały w jedną noc. Palono na, na krańcach wioski, na miedzach ogniska, które miały też takie być strażnicami, tak, odstraszającymi zarazę. O rano mm, okrąg dookoła wioski i najkorzystniej było, gdy rytuał był dokonywany z użyciem wołów, które były bliźniakami, a jeśli w ogóle mogły te woły być prowadzone przez bliźniaków ludzkich, tak, chłopców lub dziewcząt, to już w ogóle było niesamowicie tak. To musiało być bardzo, w świadomości tych ludzi to było bardzo, bardzo skuteczną metodą.
Ale o dziwo, te czynności nie pomagały. Więc zrozpaczona i przerażona ludność chwytała się wspomnianej przeze mnie ostateczności. Jeśli chodzi o miejsce, w którym miała być złożona ta pierwsza ofiara w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim, wskazywane są trzy miejsca, w którym miałoby się to rytualne złożenie ofiary odbyć. Jedno to pole choleryczne. Czym jest pole choleryczne? Jest to miejsce, gdzie po prostu w czasie epidemii masowo chowano ludzi umierających. Wiecie, że nawet teraz trudno zorganizować pogrzeb w, w obliczu pandemii COVID dziewiętnaście. Wyobraźcie sobie, jak to było w sytuacji jakiejś odciętej od świata wsi w dziewiętnastym wieku. To tam problem był no, naprawdę poważny, więc najczęściej, kiedy ta zaraza szalała, to wykopywano na polu dół i tam składano ludzi, tak? Ciała tych ludzi. Zasypywano to ziemią, to miejsce orano, ale nie wysiewano tam. No to, to pole było, no tego pola nie można było tknąć, ponieważ było dotknięte czymś strasznym. Więc tak, jedno miejsce, gdzie miało być złożony ten pierwszy człowiek, to było pole choleryczne, drugie to środek wsi przy drodze, a trzecia relacja mówi o granicy dwóch wsi. I teraz jak tamte wydarzenia, wspominam, jak o tamtych wydarzeniach opowiadają ludzie z tamtejszej wsi. Pierwsza relacja. Tam na dole, pod tą kapliczką koło drogi, gdzie orne pole, tam nie orzą pod kapliczką. Pole choleryczne. Tam zakopali żywego człowieka. On taki niemowa był, ułomny, taki bajdok. Sprosili go, dali mu jeść, zaprowadzili go nad grób, dali mu jeść i wyrzucili go i zakopali. I zaraza dopiero ustała. Okej, druga relacja, ta środek wsi przy drodze. Radzili ludzie ze wsi długo, jak zaradzić nieszczęściu. Doradzał znachor, może baca to był, żeby ułomnego człowieka pochować żywcem, wtedy zaginie cholera. Znaleźli we wsi takiego ułomnego, kulał na obie nogi. Chłopcy ze wsi złapali go, przywiedli go do dołu wykopanego naprzeciwko dzisiejszej szkoły. Wrzucili chłopa do dołu, wnet zaczęli sypać ziemię na niego, a ten rozedrzał się w niebogłosy. Ładowali jednak chłopy ziemię, kaleka żywcem się dusił, jęczał strasznie, lamentował. Długo potem jeszcze ziemia unosiła się w tym miejscu. Widocznie kaleka żył jeszcze. No i trzecia relacja, ta na granicy dwóch wsi. Mówili, że trzeba dopiero żywego człowieka zagrzebać, żeby zaraza odeszła. I wzięli takiego bejdoka, niemowa był, taki ułomny, to ciążył ludziom. Opili go, dali mu się najeść i tak, żeby nikt nie wiedział, wyprowadzili ze wsi i wrzucili do dołu na granicy.
Kolejne dwie ofiary to były już ofiary złożone w dwudziestym wieku, dokładnie w czasie trwania pierwszej wojny światowej. Autor podaje tutaj, że prawdopodobnie była to reakcja na epidemię czerwonki z roku tysiąc dziewięćset szesnastego, która przechodziła przez te miejsca. Rozumiem, że zrobił do, jak najdokładniejszy research potrafił i ta data prawdopodobnie jest jak najbardziej trafna. Ja tylko między, od siebie dorzucę, że w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym szalała także Hiszpanka. Była to grypa, tylko że grypa, która była obarczona niesamowicie wielką śmiertelnością, gdzie w ówczesnej prasie polskiej czytamy, że na wsiach po prostu całe wsie umierały. Wyciągano z domów wiejskich, takie są relacje, martwe dzieci, a matki nawet nie wiedziały o tym, ponieważ majaczyły w gorączce. E, więc okej, rozumiem, że to mogła być epidemia czerwonki. Ja się zastanawiam, czy także to nie mogło się dziać w czasie Hiszpanki, która była przerażająca, szczególnie na wsiach. Kolejne miejsce, gdzie miała zostać złożona ludzka ofiara, pod kamienną kapliczką na szczycie wzniesienia odgraniczającego jedną wieś od drugiej. Relacja. Pod kapliczką świętego Sebastiana zakopane jest dziecko z matką. Jak zaraza była, to wróżka powiedziała, żeby zakopać żywego człowieka. To zaraza ustanie. Zakopano żywe małe dziecko, którego matka zmarła na zarazę. Jeszcze dwa lata temu, jak dzieci odprawiały majowe przy tej kapliczce, to słyszały ze środka płacz tego dziecka. Wszystkie dzieci stamtąd pouciekały. Kolejna wskazana lokalizacja w sąsiedniej wsi, przy drodze, niedaleko krzyża. Gdzieś pod krzyżem jest zakopany człowiek. Zakopali go żywego, bo by się odwróciło, jak była zaraza. Kobietę, dziadówkę, żywą dryli do ziemi. Człowiek wędrowny, widząc sposób odwrócenia klęski, polecił uczynić ofiarę ze starej kobiety, dziadówki. Więc tak, w tym roku, w czasie trwania pierwszej wojny światowej, dwie ofiary. Jedna to dziecko, którego wcześniej matka zmarła, prawdopodobnie niemowlę, nie wiadomo, czy by samo przeżyło, co nie zmienia faktu, że czyn jest przeokrutny. A drugie to właśnie dziadówkę, tak? Czyli, tak, czyli starą kobietę. Tak jak mówiłem wcześniej, ofiary ludzkie są składane do dziś na całym świecie i były składane na całym świecie. I mm, mówiłem też, że są pewnego rodzaju wzorce składania tych ofiar. I właśnie zakopywanie żywcem osób w momencie, w którym dana społeczność przechodzi jakiś wielki kryzys, jest w obliczu jakiegoś wielkiego lęku, jest jednym z takich wzorców. I tak na przykład Plutarch w Żywotach Równoległych wspominał, że w momencie, w którym starożytni Rzymianie obawiali się najazdu Celtów, pogrzebali żywcem parę Galów i parę Greków.
Przy czym tu mówimy o starożytności, natomiast Mircea Eliade wspomina w traktacie o historii religii, że na Grenlandii chowa się dziecko do ziemi, jeśli ojciec ciężko choruje. Natomiast w Szwecji w czasie zarazy pochowano żywcem dwoje dzieci, więc te przypadki, o których mówiłem, nie były tylko i wyłącznie charakterystyczne dla polsko-łemkowskich wsi, e, tylko były dość, no, powiedzmy, niestety rozpowszechnionym zwyczajem. Oczywiście nie były to jedyne przypadki składania ludzkiej ofiary w tamtym okresie. Czytamy na przykład, że w Luboniu w Leszczyńskim w czasie zarazy wójt potajemnie zakopał żywcem wychowankę swoją. A więc była to ofiara z sieroty. Także nie zawsze to te ofiary towarzyszyły zarazom, czasami innym klęskom elementarnym. I tak na przykład w okolicach Kazimierza pewien flisak miał poradzić chłopom, nękanym przez wylewy rzeki, by na jego brzegu zakopali uciętą głowę brodatego Żyda. I ci chłopi to zrobili. Jest też informacja z Podhala o występowaniu zwyczaju zakopywania żywcem człowieka przy granicznym kopcem. Co jakiś czas jestem zapraszany przez różnych organizatorów imprez literacko-erpegowych, żebym wygłaszał religioznawczy wykład o składaniu ofiar z ludzi dzisiaj i dawniej. I zazwyczaj po takim wykładzie przychodzi do mnie dużo ludzi, żeby zadać różne inne pytania na temat tych różnych rytuałów. I co jakiś czas spotykam się z człowiekiem, który do mnie konfidencjonalnym tonem, kiedy wszyscy już sobie pójdą, pyta: Mikołaj, ale czy te ofiary działają? Jak miałyby działać? No nie, to mimo tego, że ten zwyczaj składania ofiar rytualnych na całym świecie jest mocno rozpowszechniony, to przynajmniej bazując na tych współczesnych składanych ofiarach, to mogę powiedzieć z całą stanowczością, że nie działają. I mogę też powiedzieć, że prawdopodobnie te przypadki ofiar, które były składane wcześniej, to wszelkie te informacje o tym, że zaraza przeszła, kiedy zabiliśmy tego człowieka, to nie, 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 nie oddają prawdy. Jest tak pewnego rodzaju konstrukcja społeczna, która, że jeśli świadczy o tym, że ludzie chcą mieć świat koherentny, który, że ludzie chcą mieć świat zbudowany na zasadach, które znają. Kiedy się dopuszczą tego takiego straszliwego czynu, to będą szukać potwierdzeń tego, że rytuał się udał. I teraz, kiedy żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy są prowadzone śledztwa na temat różnych tego rodzaju składanych ofiar w Afryce, Indiach, w Ameryce Północnej, w Ameryce Środkowej, także na terenie Polski, to ja mogę wam powiedzieć jedno, te ofiary <laughs> nie działają. Składanie ludzkich ofiar w znanych mi przypadkach nie działa. Co więcej, często ci ludzie, którzy dopuszczają się takich okrutnych czynów, to składają na przykład takie ofiary po to, żeby ich nie dosięgnął wymiar sprawiedliwości. Wiecie co, ci ludzie siedzą w więzieniach obecnie. Więc nie, nie, tak odpowiadając na to pytanie, które być może gdzieś krąży u niektórych w głowach, ofiara ludzka nie działa. Zazwyczaj świat nie jest tak skonstruowany, że jak kogoś zabijemy, to osiągniemy jakiś efekt, który nam się podoba.
Przepraszam. Jeśli podoba Ci się ten podcast, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Jeśli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę. Do usłyszenia kolejnym razem. Tylko gdzie go zakopać?